Narinder.
<laughs> Shamura, o, po co tu przyszedłeś? Czy tym razem jesteś tu na serio?
Przysięgam, że jestem i mam powód, żeby tu być. Możesz nie wiedzieć, ale pewne istotne wydarzenie ma teraz miejsce na świecie. Przeto czuję się zobowiązany, by złożyć ci dar.
Ech, rozumiem. Jeżeli myślisz, że jakiś głupi prezent pogodzi nasz spór, to jesteś większym głupcem, niż mogłem podejrzewać.
Jestem świadom. Nie martw się, to nie jest mój zamiar.
Więc co nim jest?
Narinder, po prostu to otwórz. To dosyć ważne.
Czy zejdziesz mi z oczu, gdy to zrobię?
Masz moje słowo.
W porządku. Zobaczmy więc, jakie głupoty przyniosłeś. Jeśli to klucz do wyjścia z tej nędznej pustki, to wątpię, by był tak ważny, jak twierdzisz.
Proszę, bądź z nimi ostrożny.
Co?
Mogę sobie wyobrazić, jak samotność może ci tu doskwierać. Wiem, że mogę brzmieć niedorzecznie. Oczywiście, nie musisz ich przyjmować. To tylko propozycja.
Dziękuję. Czekaj!
Świetnie. Nie będę ci już więcej przeszkadzał. Proszę, wybacz za to nagłe najście.
Proszę, nie odchodź. Zmieniłem zdanie. Zostań chwilę dłużej. Nie zostawiaj mnie tak. Mogę być lepszy. Nie skrzywdzę cię znowu.
Młodszy bracie, oboje wiemy, że to nieprawda. Nie mogę tego zrobić.
Shamura, proszę.
Przepraszam.
Cóż, przynajmniej wasza dwójka jest tu teraz.